Całkowicie nowy sezon Fortnite. A co za tym idzie, nowe miejscówki, nowe mechaniki, nowe tryby gry, chociażby tryb gry z pierwszej osoby
Nowa muza, nowy sezon, my robimy to!
i oczywiście nowy karnet bojowy, którego sobie dokładnie w tym momencie kupujemy sto poziomów. Pamiętajcie, że jak kupujecie karnet, to z naszym kodzikiem J A C O B w sklepie Fortnite. Jak kodzik wpiszecie, to możecie wygrać tą klawiaturę, te słuchawki i aż dziesięć karnetów bojowych. Musisz mieć lajka, suba z dzwonem tam na dole i w komentarzu napisz mi swój nickname oraz po obejrzeniu odcinka do końca, co ci się najbardziej podoba w tym sezonie. A teraz szybka ocenka karnetu. Proszę bardzo, na początek panienka. Przyzwoita, przyzwoita. Średniawa fest. <laughs> Ja pierdzielę, co oni mają w banie? Jakiegoś jaszczura dodali. Jezu Chryste, co to za dziwne skiny. W sensie nawet spoko ten jest, ale dziwny fest. Drift! No drift! Nowy ulubiony skin Zoniego.
Chce mi się grać, kurwa! Chce mi się grać znowu!
Rare, tutaj. O, chyba najlepszy, najlepszy na razie. Najlepsza. siedem na dziesięć. Ula la la la. O, i co to? Aha, i teraz nie mamy stu poziomów karnetu, tylko maksymalnie dziewięćdziesiąt cztery i na koniec babeczka, to mocna dziewiąteczka. Zapraszam do gry numer jeden. Proszę widzowie, ja błagam, dobra mapa. Raz, dwa, trzy czy cztery. Dobrze, podoba mi się. Nie wiem, to jest największe. Co to jest? Skaczę, skaczę, skaczę. Ej kurde, na razie ta część mapy wygląda mega dobrze. To jest jakiś no tilted? To jest ogromne, tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć budynków. I jakieś tysiąc pięćset osób. Nie, co ja zrobiłem? Chciałem wylądować. Ja pierdzielę, mega opcja jakaś. Biegnij, Kubuś, biegnij! Strzelają, mam P M A. Dobra, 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 daj żyć, daj żyć. Skrzyneczka, coś nowego, proszę, okej. Jakiś chłop. On ma nową broń, daj mi ją. Co to, co to? Karabin szturmowy Devastator z tłumikiem. Okej. Nie wiem, co to podnoszę. Skrzyneczkę otwieram. Kombat! Biorę. Jest ciekawie. Grinduj. Nie wiem, co to robi. Gościu, nie, wysadź mnie z tego. Jak ja wolno jadę. Ty, co ja robię? Przeskoczyłem z jednego na drugie. Stop, stop, stop. Wychodzimy. Rzeka na środku miejscówki. Pewnie. Cyk, pyk. Chłop na mnie. O ja pierdzie, mogę budować, tak, tak. Super, Kuba, możesz budować, ekstra. Co on zrobił? On pojechał. On jedzie. Co ty robisz, ty? Chłopcze, chłopcze, stój! Nie no, jakiś kosmiczny wózek wziął. Mega, mega gra. A tu kolejny. Ale dostał laser. Ale dostał laser. Detonacja, detonacja. Dzięki, masz coś nowego? Proszę, proszę, proszę. Nowa pompa, biorę. Ty kroki, nie wiem gdzie, nade mną, ale dymy. Ty jakiś motor magiczny. Samochód, tyrolka, ty jadę na górę, ziomek. Dostał, boksik. O tak, o tak. Ej, ta pompa jest mocna. Mega mocna. O, może nie taka mocna, dwadzieścia siedem. On miał fioletową, biorę. Ty biją mnie. Jakiś chłop z mieczem. Pij to szybciej, te browary. Ogromna miejscówka, nie wiem, co się dzieje. Pan tyrolka, o nie, tam był chłop. On tu wiedzie. Dawaj, dwadzieścia mu dałem. siedemnaście, skaczę za nim. Dostał, uhu! One pump, baby! Nie wiedziałem, co chcę powiedzieć. Heavy sniper wróciła. Podnosimy. Kroki, kroki, kroki. Gdzieś tutaj? Czy mi się wydaje? Stópki, stópki, stópki. Wszędzie widzę stópki. Ty chłop jest pode mną. Elo! Uh! Ale predict. Ale predict.
Nie! Proszę, Jacob! Nie! Nope. Nic się nie dzieje, przed nami gra numer dwa, w której polecimy na kolejną nową miejscówkę. Jakaś japońska miejscóweczka. Co tu się dzieje? Tu leci tyle osób. Daj mi chesta, daj mi chesta, daj mi chesta, dzięki. Browarki. Ole klimacik. Ty chłop pompę zabiera. Eee! Oddaj. Biorę. Wszędzie kroki. Ja się leczę. Ty chłop, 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 chłop nade mną. On mnie nie widział. Drugi, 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 drugi. Nie. Ten jeden tu kampi. Elo? Nie żyje. Drugi ma zero. Dead.
Jestem pro.
Po co jest D M R w grze? Pa, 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 pa. Wychodzę na dach, a tu chyba ziomek jest, co? Nie, to się pali. Jest ziom. O, był. Ta pompa to działa jak jakiś spas. Ty co to? Przeszukaj. Ty miecz! Klinga kinetyczna. Biorę. Trzy użycia. Pagody, pomyślności, vibes. O, mega. Mega. Biją się, wchodzę na plecy. Oho. Oj, oj. Jakiś ziutek, ty. Macha mi kilofem. Ło! Stop, stary, wychilluj. Wychilluj. Ucieczka, biją się. Muszę ich zabić. Dostał? Dostał, śpi. A ja chilluję bezpiecznie. Tutaj trzeba parasoleczkę zdobyć w tej gierce. Zero błędów. O, mam perka. Poślizg amunicji. Nie wiem co to, ale biorę. O, o, jestem celem. Chłop na dachu. O, w dupę. Ty, kolego. Chłop mnie dyma. Chłop mnie dyma. Chłop mnie dojeżdża. Ło, tu się nie da budować. Pamiętajcie, że tu się nie da budować. <laughs> Haha! Taktycznie, kurde, lecimy. Ej, podoba mi się, na razie mi się podoba. Dobre miejscóweczki, dobre itamaski. Jeszcze piesek mi pięć browarów zaaportował. Dzięki. Ej, tak naga może jakoś się... Co ona robi? O, ja pierdzielę. Okej. A jak szybko niszczy? No tak wolno bym powiedział. Co to za furki w ogóle? Wsiadamy. Ty albo jestem głupi, albo one są dużo szybsze. Ała, ała, ała. Ty pa, lucik. Trolka. Gdzieś na mnie. Ty chłop. No i chłopa nie ma. A do kogo on strzelał? Ty do nikogo? Nie wiem do kogo. Do tego zioma. Dawaj, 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 dawaj. O, w dupę. Wszystko kontrolowane, widzę, żeby przestawać nowy karabin. Wydaje mi się, że jest fatalny. W sensie strasznie niecelny. Jakby strzelam w chłopa, przynajmniej tak mi się wydaje, ale tak średnio trafiam. Fioletowy kombat. Weźmy i weźmy też to. Weźmy te dwa nowe itemki fioletowe, okej. Mega City. Podejdźmy, to jest czas.
Five minutes later.
To ale słodkie rybki sobie pływają dookoła budynku. Jakiś chłop spierdziela. Oj, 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 chłopczyku, dojeżdżamy, dojeżdżamy. Kombacik w łapę. Ty, biją mnie, okej. A on tu kampi, albo mi się wydaje. Nie, chyba mi się nie wydaje. Ty, on ma miecz. On ma miecz. Co ten miecz robi? Spokój. Spokój! Dobra, ten miecz jest jakiś dziwny. Ciężko się trafia, ale ziomek nie żyje. Złoty kombat, jakiś ziomek nie dojeżdża. On robi coś, jakąś akcję. Czemu tu wszyscy grają z tym mieczem? Kręcę tarpa. Na casualu. Jak do tego doszło? Co? To on mnie dojeżdża. Znowu z tym mieczem. Zasrany miecz.
Chodź tu, stój! Przestańcie tego używać! To jest useless. To jakiś chłop do mnie strzela. Z góry. Co? Czemu się świeci? Czemu się świeci? On ma jakąś supermoc. Nie przysięgam, nie rozumiem. Snajperka, oddech smoka. Biorę oddech smoka. I co? Ja też się świecę. Ten ziomek do mnie leci. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 co chłop robi? On jeździ po tych takich pyk, pykach. Ja sobie zrotuję do strefy tym czymś. To jest spoko do przemieszczania się. Ej, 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 ej. Chillaucik, tak? Ojoj. Prawo, lewo. Prawo, lewo. Prawo jak nic. Oj, jednak lewo, to drugie prawo. No dobra, okej. Dawaj. Oj, ja nie wytrzymam. Oj, nawet celne to coś. Ja też latam. Wszedłem mu na plecy. Dostał, dostał, dużo dostał. Co on robi? Spokój. Grzeczny, to mi się podoba. Meduski moje kochane, proszę was tutaj sobie bym wszamał, dziękuję. Rotujemy raz, rotujemy dwa. Heavy snipa. Nie, ja chyba wolę heavy sniper. To, to coś smoka to jest dziwne. Rybki, pyk, pyk. Ta pod górkę też tym mogę wejść? O ja pier... To jest fajne. Nowe motory, ale dziwne. Top trzynaście. Przejażdżka. Zginę jak nic, nie? Daj żyć, dzięki. A to jest bullshit, nie? To jeździ tak wolno po drodze. Ty, ja szybciej chyba biegam. Naprawdę. Może nie. Ty, co tu lata? Aha, takie wyspy dodali latające jakieś na Kevinie. Spoko. Zobaczmy. Rift z dupy. Mhm, rozumiem. To jakiś chłop tu jest. Stop, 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 chilluj. Bracie? Oj, oj, oj. On coś robi. Tam kolejny biegnie. Dostał. Ładuj, Jacob. Ładuj. Lecę. Ty, ja umrę? Obym nie umarł. Stój. Mega opcja. Dzięki. Hubs do buźki. Ekstra. Fajny sezon. Naprawdę bardzo dobrze się gra. Tu się biją. O, jakiś spoceniec. Lecę twardo. Oj, oj, oj. On ma heavy. Strefa idzie. Rotacja. Rotuj, Jacob. Rotuj. Ty, ładuję go. On ma rifta. No bez sensu to jest. Napiszcie mi, o co chodzi z tymi riftami, bo ja nie rozumiem. No i poleciał. To ja kolejny do mnie strzela. No nie wytrzymam. Kapkę chillu. Ej, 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 ej. Ładują mnie widzowie. Przecież to jest jakiś... On jest najlepszy. On jest najlepszy. Bomba. Bomba. Śpi. Anonimowy. Nic do leczenia nie mam. Nie wygram. Potka na drzewie. Aha. To wygląda jak jakaś pułapka, ale biorę, dzięki. Top trzy. Jestem na skraju zona. Jest G, jest G. Jakieś orzeszki? Są, są orzeszki, super. O, zarąbiste orzeszki. Jak ja mam jeden H P, stary. Daj coś. Bandaże. Mega. Buduj, Jacob, buduj. On strzelił stamtąd? Czy stąd? Stamtąd. Biegnę. Powolutku. Do przodu. Ty mityczny karabin. I chyba shotgun mityczny. Nie wiem, co ja mam, stary, ale mam O P loot. Skąd to dropi, ty? Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent słyszałem gdzieś tutaj kroki. Tam się biją. Lecę, lecę. Zabili się. Widzowie, albo teraz, albo nigdy. Siema, siema. Traf! Nie. Zostaw mnie, zostaw mnie, stary, mam mityki. Oj, dał mi dach. Wjeżdżam do boksa. Pyk! Nie! Co ja robię? Co ja robię? Mój boks. Mój boks. Gdzie ty uciekłeś? Nie ma go. Nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Mój boks. Jest! Ale pompa! Dawaj, gościu, parasolkę, dawaj parasolkę dla mistrza. Oh, tak, tak, tak. Mega parasol, mega. Naprawdę mega mocna lotnia. Dziękuję Epic Games, dziękuję widzom za oglądanie. Pamiętajcie o konkursie, pamiętajcie o kodziku J C O B przy zakupie karnetu. Dziękuję, kocham was.